Twoja domowa kuchnia to twoja apteczka. Daktyle to naturalna aspiryna. Ziele angielskie to naturalna nospa. Goździki? O tym porozmawiamy dziś. Mam nadzieję, że znasz i używasz. Jeżeli nie, to zacznij już dziś. Naturalnym środkiem przeciwbólowym. Czego? Bo posiada w sobie eugenol. Środek przeciwbólowy. Gdzie można spotkać eugenol? Jak poznać, że jesteś u dentysty? No właśnie, po zapachu. To jest właśnie eugenol, który znajduje się w goździkach. Przez nasze babcie używany był, gdy bolały ich zęby. Żujesz gumę, która jest bardzo niezdrowa, więc warto już dziś przerzucić się na goździka. I sprawa załatwiona. Świetnie odświeży Twój oddech. Również pomoże w bólu gardła. Cynamon i goździki to największa ilość antyoksydantów. Wzmacnia Twoje zęby, dziąsła. Ma właściwości antybakteryjne, antywirusowe i antygrzybicze. Wzmacnia działanie niektórych leków przeciwgrzybiczych. Można go żuć jak gumę, mielić i dodawać do różnych potraw. Można z niego zrobić herbatki. Mam nadzieję, że zagości w Twojej diecie. Obserwuj po więcej.